W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień ósmy. Chrystus, istniejąc w postaci Bożej, ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi. Nieskończony obraz Chrystusa, pokorny Chrystus pozwala widzieć siebie tak, jak potrafimy. Doskonale upodobnił się do nas, a nam pozwala upodobnić się do Boga na tyle, na ile zdołamy w naszym krótkim życiu. Oto człowiek, jedyny, który mógł wybrać swoje człowieczeństwo. Teraz człowiek może wybrać dziedzictwo boskiej chwały. Królu niebios, Królu cierniem ukoronowany, ubiczowany, w purpurę odziany, Królu niebios, znieważony i oplwany, bądź Królem i Panem naszym, tu i na wieki. Amen. Módlmy się. Panie Jezu, święty brat Albert nie zdołał namalować Twego wizerunku tak, jak tego pragnął. Dokończył go pięknem własnego życia. Spraw, prosimy, by każdy człowiek osiągnął tę pełnię, której dla niego pragniesz. Amen.